No, tutaj walczy ta Julia, Julia, Julia Peltz Queen of the Black. Ale nie ma jeszcze z nią tego. Teaser zachodni. Jest! Ja bym powiem tak: jak ja bym robił team, to właśnie myślałem, brać Queen of the Black. Bo ona by zawsze robiła. Y Afery... Zawsze by głośno odcinek. nich, hej. słabą, ale ja, ja to już tam nie potrzebuję nic Aha, to koniec. No to, to zajebiście się dużo dowiedzieliśmy z tego materiału. Fest, na jest fest organizowany. Julia hmm. powiedz mi jak przygotowuję się do walki e, no codziennie w nie mam po dwie godziny z dniem e, więc myślę, e, że dosyć przeszkoda mi trochę jest mam powiem nie, bo to jest młoda dziewczyna mogłoby wszystko fajnie się toczyć w życiu a już ten głos zmienia tak trochę, już tak mówi tak specyficznie nie fajnie jakby zawróciła z tej Zmieniła towarzystwo, z tej drogi zawróciła. No nie chcę mówić, jak zaczyna mówić trochę, ale nie idzie to ruch. ruch. Ambiguje. Czyli jest intensywny? Tak, zgadza się. Powiedz mi, proszę, co sądzisz o swojej przeciwniczce? W nie miałam nic do Bardzo spokojnie jest ta osoba, ostatnio miałam okazję poznać i jest to bardzo fajna osoba. To nie będzie trudna walka, jeżeli się lubicie? No, na pewno pójdzie łatwiej, moim zdaniem. Okej, okay. A powiedz mi, proszę, czemu Elite Fighters? Była to najciekawsza w sumie propozycja. Okay. Dziękuję. Podejrzewam, że jedyna. Dzięki Dziękuję. Ja bym chciał zobaczyć walkę z kontra yy, yy, Julia Pels.